What do you want? Be seeing you.
What the fuck?
Go ahead.
Nie, nic nie chcę od ciebie. To jest akurat to, że... Cholera, ja jestem... Tu jest Fighters Guild. Ja jestem, wiecie, ja jestem młody szczyl i jeżeli chodzi o takie szukanie questów, to ciężko mi znaleźć questy.
You may speak. You're not.
Czaisz, że... O kurde. Replika? Gówno.
The Fighters Guild is always looking for new members. If you've got a clean record and don't have a bounty on your head, we may be able to use you. Are you interested in joining? Excellent. You are now an associate in the Fighters Guild. You should report to either Azan in Anvil or Burz gro-Khash in Cheydinhal for contracts.
Okej, czyli należymy do jakiejś gildii? Czy to tak działają sekty?
And just calm. Why isn't Father here? What do you mean he's not coming? He told you to come with us instead. Has he no honor? I'm afraid I have no time for small... He is not coming with us. I think I understand. And it is better that he remains safe. Though I wonder why he asked you to take his place. You would join us, though you have no personal stake in this fight.
Widzisz mnie? No, dziwnie wyglądasz się.
Honorable deed. I gladly accept your help, then.
W sensie masz takie przyćpane oczy.
There's no point in waiting here any longer.
W ogóle wydajesz się, jakbyś był na krysztale.
Follow me.
Możemy trochę szybciej? Ziomy. A co gdybym ja po prostu tam pobiegł i zaczął się z nimi bić, co? Czy planuję zrobić kiedyś awans? Może? Ziomy, ale tu niczego nie ma. Jesteście nienormalni. Who is this diva? Yes. Fajny miecz, no.
Yeah, I'm ready. Let's go.
Let's go!
Defend yourselves! Here they come!
Tu nie ma niczego. Gnobliny! Gobliny zostały pokonane? No nie wiem. <laughs> No nie wiem, gro. <laughs> Czy to... Czy ci się wydaje, że gobliny zostały pokonane? Fucking rip! Nie bardzo cię to przejęło, co? Że twój brat umarł.
This is no time to talk. Keep your guard up.
Okej, ziomie. <laughs> No okej. Jakby, no dobra. Ale twój brat umarł, typie. Nie będę, no okej, jakby. Każdy, każdy przeżywa to inaczej.
This is no time to talk!
Każdy to przeżywa inaczej, nie ma problemu, ziomie. Biedny jest może w szoku. Siema, twój syn umarł.
Ralis and Antus need... I... I've lost a son?
No, jednego.
No! It can't be!
A drugi jest w szoku.
I should have been with them.
To prawda.
It should have been me.
Może.
Not one of them.
No nie wiem.
I... I'm sorry.
Nie.
You did all you could, I'm sure.
Nie, no nie.
Thank you for trying. I'm afraid I have little to offer you.
Trying. Czad. Co ta książka robi? Czy będziemy palcować góry? Może wykonać unik naciskając w trakcie porusza. What? Jest roll? No fucking way. To jest Souls-like. To jest Souls-like. Skyrim to Souls-like. Skyrim? Oblivion. No fucking way. Szatan. Gdzie mam konia? W spodniach. O kurwa, tu są wampiry. Niedobrze. Rel. Nie, ja nie chcę być wampirem. Eee, nie, tak nie może być, czat. Nie dotykaj mnie. Brudny wampir. To naprawdę, wampiry, bo są y, trumny. Śpią w trumnach. Jak wampiry? Nie mam pojęcia, co my tu robimy.
Who's there?
Ja. Me, bitch.
Showing your face was the last mistake you'll ever make.
You good? Straszny frajer. I'm not gonna lie. Ziomie. I mean, należało ci się. To be fair.
You too.
To kamerka Full H D? Tak, ja naprawdę tak wyglądam. To ja.
Oh, hello. Things could always be worse, and probably will be. I'm Purge gro-Barathar.
So true.
What can I do for you?
So true. Dlaczego jesteś półnagi, typie? Doszły mnie słuchy w horror... Doszły mnie w horror słuchy, że Reynold Germain widziany był w Cheydinhal i że dziwnie się tam zachowywał. Kiedy zaczepiał go ktoś z horror, wydawał się, zdawał się go w ogóle nie pamiętać, nawet jeśli to był ktoś znajomy. Wydaje mi się to wystarczająco dziwne, żeby przyjrzeć się sprawie. Lepiej poszukam Reynolda Germaina na mieście. Ty jesteś Renault?
If I've told you once, I've told you a thousand times, I've never been to Cheydinhal.
Dlaczego dostałem hajs?
I...
Oh, hang on, you're someone else.
Zwrot podatku mi przyszedł?
Apologies, my good friend. I mistook you for someone else. Always being asked about it, I am. Didn't I see you in Cheydinhal, they say? But I'm sick of it. Sick and tired, tired and sick, and perhaps a little drunk. But never mind.
True. True.
You look like the honest sort, so I've got a job for you.
O, <laughs> okej.
You're going to travel to Cheydinhal and find out what sort of imposter is trying to besmirch my good name. And you're going to tell him... You're going to tell him I'm quite capable of besmirching my good name on my own. You should cease and desist immediately. There's fifty gold pieces in it for you, friend.
A to on mi już to dał.
Right then. Off you go.
<laughs> Klang. Prosto w miednicę. Aj. Chyba. Kiedyś go trafię, czat. Spokojnie. Mówiłem. Jak strzelam z łuku, to muszę trafić w przeciwnika jak coś. Wiesz, że o tym nie pomyślałem? Inaczej marnujesz strzały i musisz ich szukać, a tak to wyjmujesz z truchła. A, masz rację, no. Bez kitu. Mati mi nie pozwala dodatków do Simsów kupić. Free me. Release me! Release me! A jakie dodatki tym razem? To już chyba byliśmy. Get to work? A, że można było do pracy iść? Grasz w Simsy i każesz im chodzić do pracy? To raczej chcesz im kazać iść do pracy? Więc na przecenie za sto siedemdziesiąt złotych na pięćdziesiąt pięć złotych? A da. Za pięćdziesiąt pięć złotych wiesz co możesz kupić? Piwo. A jestem gorszy od siebie? No, no to prawda. Piwny zdrój! Piwny zdrój! Piwny zdrój! To jest miejsce, w którym mógłbym mieszkać. Czy on dalej mnie goni?
You'll never take me down.
We've all agreed to let Dirham be our spokesman. You'll find him in the inn, if you look very carefully.
Czemu jesteś niewidzialny? Czy to... Czy jak będziecie pić bardzo dużo piwa, to staniecie się niewidzialni?
Excuse me. Uh, we have a small problem that we hope you can help us with.
<laughs> No, ewidentnie.
You may be wondering why you can't see me. We are all wondering the same thing.
Co się stało?
Everyone in Aleswell suddenly became invisible several weeks ago. It was sort of fun at first, but the novelty is definitely worn off now. You can imagine how difficult it is to run an inn while invisible. Uh, once you get a reputation as a haunted inn, you can just forget about it. So we've all been keeping quiet, hoping the spell will wear off. But we're running out of patience. We're sure it was Ancotar's doing. We can't find him.
If you can help us, we will be extremely grateful.
A kim jest Ancotar?
He's a wizard who took up residence in the ruins of Fort Caractacus a couple of years ago. He's caused us no end of trouble with his magical experiments, but nothing as bad as this. We've tried to find him, but had no luck. If he's still living in the fort, he's hiding from us, and no wonder. If you could find him and get him to remove this cursed invisibility, we will all be in your debt.
Proszę się nie bić na czacie. Starzy się biją na czacie. Insane. Cicho, nie wtrącaj. Mały glucie. Fort Cactus.
Go away! I don't want whatever you're selling.
Ja to przeczytam szybciej i wam coś powiem, jeżeli coś tutaj będzie ciekawego. Czyli próbujesz... Czy ziomek próbuje stworzyć życie? I stworzył jakieś szczury? Ale dlaczego wszyscy są niewidzialni?
Oblivion take you! What is it you want from me?
Ziom, ja cię nawet nie widzę. Czar niewidzialności.
Yes, I have been working on a new invisibility spell. As you can see, it works quite well. Why? Oh, really? Everyone in town?
No.
That must have been what all the shouting was about a few weeks ago. I'm afraid I was engrossed in an experiment that required my full attention. You see, in order to increase the efficacy of the spell, the radius was likely to approach the... Oh, never mind, I don't mean to bore you.
Nie no, powiedz. Ależ skąd? Powiedz mi więcej.
Ah, a fellow mage. Please excuse my rudeness earlier. I find most people extremely tedious, completely ignorant of the arcane. I came out here to get some privacy for my research. Instead, I was constantly bothered by the local peasantry. The explosions are scaring the sheep, or a plague of rats ate all our crops.
Mm. Mm. Mm.
Every day, another complaint.
Mhm.
No understanding of the pitfalls of experimental magic.
Mhm. Mhm, mhm.
Finally, I decided that permanent invisibility was the only way to get some peace and quiet.
Mhm, mhm.
I know, you're about to quote Vanto's third law. Don't worry, I have not actually found a way to violate the conservation of perception. The invisibility is not actually permanent. You can tell the villagers not to worry. It will wear off eventually.
W końcu.
Well, in a year or two, maybe a bit more.
A.
There's no way to be absolutely sure. That's the exciting thing about basic research.
Nie mogą czekać całego roku.
Really? I find being invisible quite refreshing. But if it will get everyone to leave me alone, fine. I did work out a counterspell last week. If I can just put my hand to it. Ah, here. Stand in the center of town to make sure you get everyone. Oh, and make sure...
Never mind. It should be fine. Just in case, it might be best if you wore this ring while you were casting the spell. I make them myself. Very useful for this kind of research. Not that I think anything will go wrong.
Um.
Serious side effects are highly unlikely.
E, czy on... Nie wiem, czy ten człowiek jest naprawdę magiem. To może być trochę niebezpieczne. Użycie podarowanego przez Ankotara zwoju sprawiło, że mieszkańcy Piwnego Zdroju znów są widoczni. Diram Serti pewnie chciałby mi pogratulować.
Thank you, thank you.
O, jak super.
I can't tell you how good it feels to be able to see myself again. My sisters, on the other hand, I wouldn't mind if they had stayed invisible.
Ha! Hilarious! Haha!
I'm glad to hear that the villagers aren't invisible anymore. It will make it easier for me to avoid them.
He's literally just a chill guy. Ja nie wiem, ja jakoś nie jestem fanem rosołu. W sensie ja ogólnie zup nie bardzo lubię. Kasacja automatycznie. Piwo to też zupa. Piwo to nie jest zupa. Piwo to jest boski dar. O Boże, to są wampiry. Ja nie chcę być wampirem, oni mnie już zatruli. A oni sobie tak, tak, tak mieszkali. Dobrze, że ich zabiłem. A gdzie jest ten jeszcze jeden? Bo zabiłem dwóch. Tam jest jeden. O, pali się! Nice! You good? Tak brzmi, że jakby nie do końca było. Przepraszam. Czajcie, że po prostu czekaliśmy tutaj całą noc? Ludzie muszą myśleć, że jesteśmy pojebani. Ej, to jedenaście tysięcy? Stary, ja nawet tylu pieniędzy na oczy nie widziałem.
That guy is going to run me out of business soon. His prices are so low, I don't know how he does it. I think he's up to something. If you're interested, you should head over to Jensine's Good as New Merchandise. She heads up a committee that's trying to investigate him.
A committee.
What?
What?
Oh, talk tough to me. I love tough guys.
Co?
So, Claudette sent you, huh?
Mhm.
Well then, she usually sizes up people well, so you may be just what we're looking for.
Mhm.
I'm the chairperson for the Society of Concerned Merchants. We formed this group a while back to keep a nice, fair economic balance in town. Not every store is a member, but we're slowly trying to convince them to join. Everything was fine until Thoronir opened his shop nearby. Selling all sorts of merchandise, he undercuts prices like you wouldn't believe. He doesn't always sell what we sell, but it is still a problem.
People who buy tend to want to spend their money there. That leaves none for us. It's getting so bad a few of us may have to close up shop. He outright refuses to join the society or even discuss the matter. We are convinced he's up to no good. What we need is for you to case his establishment and figure out where he gets his inventory. Find some proof of his wrongdoing and let us know. We cannot do it ourselves, as he recognizes all of us. The job pays a fair bounty in gold when he is brought to justice.
Okej, bet. Myślę, że to dochodzenie trzeba przeprowadzić toporem. Best I can do is młot.
What about my inventory?
Skąd to wszystko bierzesz?
Well, that would be a trade secret. I can't divulge how I pass the great savings on to you, now can I?
To będziemy go okradać? Od razu okradać. Pobijemy go w najgorszym wypadku. Sprawdź, czy jego czoło pasuje do młota. O. Oho. Myślicie, że on wie?
That you, Agarmir?
Naprawdę?
Shh! Not so loud.
Mam być tuż...
How many times have I told you that?
Jestem tuż obok nich.
Sorry. I'm not used to this kind of meeting.
Jestem... Jestem tuż obok...
It always makes me nervous.
Well, just shut up and listen to me. The next shipment will be sooner than I expected. Just have the money ready.
Same assortment of things? I mean, I have enough clothing for now.
You take what I get. I get notice at the last second, and I have to jump on it. No time to be picky about it.
Well, that society is putting more pressure on me. So maybe we better cut back for a while.
You cut back now, and I'm going to take my business elsewhere. Or maybe pay a visit to that Jensine and tell her about your little scheme.
Fine. You made your point.
Wszystko im jedno? Chyba tak, no.
Contact me when you have the items, and we'll meet again.
Don't worry, it'll be very soon. Now get out of here.
Hello again.
No siema. Nie obchodzi go to w ogóle. Aha. Ma dom na placu Talosa. Muszę wyjść troszeczkę, kiedy go tam nie będzie i się trochę rozejrzeć. Chodzimy do piwnicy randomowego typa. Na, na, na. To był niedobry czas. Nie powinniśmy tak... Może powinniśmy? Ach chuj. Udało mi się wejść do piwnicy Agarmira. Znajduje się tu dziwaczna zbieranina ubrań i błyskotek. Najbardziej niepokojące są brudna łopata i ubłocone buty wciśnięte w jeden z kątów, a także rozsypana tu i owdzie mączka kostna. Podejrzewam, że towary, które Agarmir sprzedaje Foronirowi, pochodzą od niedawno zmarłych. Muszę ostrożnie kontynuować poszukiwania i zdobyć konkretniejsze dowody na to makabryczne dostrzeżenie.
Wpadła mi w ręce lista, która wydaje się wymieniać szczegóły dotyczące niedawno zmarłych, rzeczy, z którymi zostali pochowani oraz miejsce ich pochówku. Muszę zabrać ten makabryczny spis i porozmawiać z Thoronirem. Być może nie zdają sobie sprawy, skąd pochodzi jego towar.
Hello, welcome back.
Jaki szczęśliwy.
I can't believe what I'm seeing in this book. I'm mortified. To think these things here were once on the bodies of the recently deceased. It's just too horrible to comprehend. I, I don't even know what to say. I guess an apology is not enough. What can I do?
Suck my dick!
Yes, that's the least I can do. First and foremost, I will never meet with him again. I can promise you that. Secondly, I remember him mentioning a place he had to be this very day. Um, yes, that's right. He said that he wouldn't be able to do anything else as he had something important to do. You don't think he would <laughs> dig up another? Oh, no, <laughs> he wouldn't. But I guess he has been. Oh, my. What have I done?
<laughs>
Crime of grave robbing is punishable only by death.
A!
So Agarmir is likely to do anything to keep his crime secret.
O! Muszę go przekonać, żeby zaprzestał swoich haniebnych czynów.
I had a feeling you'd catch on sooner or later. That's why I had this trap prepared for you. If you'll notice, the grave is already dug.
I co to dla mnie?
This time it wasn't to take something away from the graveyard. It was to add something. I'm afraid all I can offer you is an unmarked grave.
Oj.
Die, you mangy house cat! Ha ha ha! What's the matter?
Rasista.
Oh, oh, oh. Ha ha!
Został zabity, jako że karą za ograbienie grobów jest śmierć, nie sposób nie uznać, że sprawiedliwości stało się zadość. <laughs> Siema.
Hello, my... Were you able to stop Agarmir?
Tak.
Die, blue team coward!
<laughs> Kocham, kocham Obliviona. Gra, naprawdę, gra dekady, nie? Nie wie co zrobić, jest w szoku. Aż podskoczył.
Alone.
To jest mój pokój. To za ziom. Jak to kurwa wampiryzm. Śnisz o osobie śpiącej spokojnie w łóżku, podczas gdy do sypialni wchodzi ponura, wychudzona postać. Postać zbliża się do łóżka, pochyla się nad nim i zatapia zęby w szyi śpiącej osoby. Po chwili prostuje się, a po brodzie ścieka jej krew. Kiedy na twarz wampira wracają kolory, a jego rysy stają się bardziej wyraźne, rozpoznajesz własne oblicze, budzisz się z krzykiem.
Kurwa, jesteśmy wampirem. Niedobrze. To bardzo niedobrze.
How can I... Is there something I can do for you? He... He's alive? I was told that my mother and brother never survived. This is amazing. I'll need to go see him at once. You'll have to excuse me. I'd better leave right away. But please, come and see us in Chorrol.
Twój brat tu jest.
It would be wonderful for us both to be able to thank you for helping us find each other again.
Tak po prostu?
This reunion will be the happiest day of my life.
May I help you?
Laska, jestem wampirem. Tylko w Oblivionie bycie wampirem jest zesrane. Dlaczego? Bo słońce boli.
What?
Greetings, Khajiit.
Who? Oh, damn, not this again. Wake up! Wake up! You're not dreaming, Reynold. It's me, your brother, Gilbert. That can't be. I don't have a brother. I mean, I, I never knew my real family. Who did you say you were again? I am your twin brother. When we were very small, our farm was attacked by ogres. My... our father and I escaped. We thought you and mother had both been killed, if we had only known. All I know is that traveling merchants found me in the wilderness by the body of my mother. I was raised by the monks at Weynon Priory. My brother, it is wonderful to see you again. We will have much to talk about in the next days.
Annoying creature.
What's going on with you?
I saw some mud crabs by the water recently. I steered clear of them.
Nasty creatures. But I hear their meat is rather tasty.
Leave me alone.
Co się dzieje?
Hi there.
No, co się dzieje?
I can't believe I've... I can't thank you enough for helping to reunite me with Reynold.
<laughs> Co za klimat?
I never...
Ha! O Jezu, jak dobrze. Jaki normalny gang by się nazywał Śmiertelnicy? Tak by się, ja bym się tak nazwał, gdybym był... Ziomie. Jesteś bardzo śmiertelny. Nice. Peterman był w gorszych miejscach.
I fought mud crabs more fierce than you.
Dinozaury!
Am I supposed to be impressed? You want to help? You're kidding, right?
Nie.
Hmm.
Fucking bet. Nice. Nice.
O kurwa! O! No w sumie to jest lawa. Nice. Jestem fanem. Podoba mi się, że żeby levelować e, ciężki pancerz, trzeba po prostu dostawać w pierdol. Panowie. Panowie. Wszyscy się dogadamy, panowie. Hmm. Debil. Oblivion jest broken to the point of perfection. Yo.
Over here! Quickly!
No czekaj, przecież jakiś ziom tutaj do mnie podchodzi.
You should not be here, mortal!
<laughs>
Your blood is forfeit! Your flesh is mine!
Ale jakie ma ładne zęby. Podoba mi się, że do mnie podszedł tak spokojnie, tylko po to, żeby mi to powiedzieć. Broken to the point of perfection. <laughs> Coś spada jeszcze! Ta gra jest niesamowita. Oni tak mieszkają tutaj? To jest strasznie niebezpiecznie. Czaicie tak sobie iść i nagle was po prostu kurwa włócznie przebijają? Darth Maul, ogarnij się. Walcz. Fight back! Fight back! Fight back!
Yield, slave!
Jak ty mnie nazywasz? To, bo jestem kotem? Nice. Palę się! Kurwa!